Cześć, siemanko, z tej strony squido. Witam bardzo serdecznie w piątym odcineczku Minecraft Beta. To, że jestem akurat w takiej piaskowej krainie, to nie jest przypadek. Bo dziś będziemy tworzyć coś właśnie z wykorzystaniem piasku. No, zobaczcie na początek mojego skina, jeszcze raz, to jest właśnie legendarny Steve. Nie mówcie, że ktoś nie grał Steve'em. Na pewno każdy, ale, ale to każdy, kto kupił oryginalnego Minecrafta, rozpoczynał od Minecrafta takiego pirackiego, takiego nielegalnego, takiego, który, którego można pobrać na chomiku czy cokolwiek. To jest taki Minecraft, z którego każdy z nas rozpoczynał. I co jest najdziwniejsze w tym wszystkim? O Boże, Creeper! Dobra. Deal with it. Wow! Uff, tak blisko. Okej, myślałem, że na trzy razy go wezmę. Dokończę swoją myśl o tym, że każdy z nas zaczynał na pirackim Minecrafcie, ale wiele osób kupiło oryginalnego Minecrafta. Naprawdę, to jest niesamowite, że Minecraft, pomimo tego, że w wersji pirackiej był dostępny przez większość, przez bardzo, bardzo długi czas za darmo, um, był dostępny, nie było z tym żadnych problemów. Raz był jakiś tam napis, że twoja kopia Minecrafta nie jest tam legalna, kup na minecraft kropka net. Um, ale to był tylko napis, nadal można było korzystać przez długi, długi czas z tego pirackiego Minecrafta, nie było <laughs> żadnych problemów, a mimo to ludzie kupowali oryginalnego Minecrafta. To, to jest takie dziwne dosyć, bo większość gier właśnie robi tak, że wszystkie nielegalne kopie są tak jakby e, niszczone i ogólnie, a w Minecrafcie było coś takiego, że nielegalne kopie były kontrolowanie wypuszczane do sieci. I to by jest takie strasznie, strasznie dziwne w tym wszystkim. No ale te czasy już się skończyły, teraz Minecraft e, można, można mieć oczywiście pirackiego, ale to nie jest już ten, co był kiedyś. Kiedyś to naprawdę nie trzeba było żadnych kraków i tak dalej. To był legalny, piracki Minecraft, tak to mogę ująć. Dobra, jak widzicie, mam tu szkło, czyli przepalony piasek.
I będziemy dzisiaj tworzyć szklarnię. Takie oto plany, ambitne dosyć. Nie wiem, skąd się wziął ten blok tutaj, przecież endermany jeszcze nie istnieją na tej wersji. Ale okej, dzięki temu mam cały stack dirta i być może sobie coś z niego zrobimy. Mm, tutaj ta szklarnia? Myślę, że tak, nie ma co porywać się z tą motyką na słońce. A propos, motyka też jest tutaj. I co? Świnkę widzę, mogę zabić. Będzie więcej mięska, a to mięsko jest potrzebne. Bardzo. Chcesz rosnąć, musisz jeść mięso. Ty, a może bym jeszcze to wypełnił. Nie wiem, czy na tyle dirta mi wystarczy, ale spróbuję. Raczej to jest już koniec. Więc troszeczkę się mi nie poszczęściło. Chyba żebyśmy jeszcze tutaj wykopali jakoś ten dirt. No co, zobaczymy. Czy będzie taka opcja? Mamy już kolejny dzień w Minecrafcie. Właśnie tutaj wszystko już zrobiłem tak, jak chciałem. Trawa jeszcze nie zdążyła zarosnąć. Natomiast przy kopaniu tej części odkryłem tutaj jaskinię. Dosyć taką, nie wiem, czy dużą jaskinię. Hmm, może się to ciągnie tam gdzieś dalej. No cóż, zobaczymy kiedy indziej. Jak na razie myślę, że coś z tego może być. Bo to jest jedyna jaskinia, jaka w tej okolicy została znaleziona. Więc może, może, może coś z tego będzie. A jak na razie to chciałbym się zająć właśnie ogarnięciem. Hmm, chwilka. Ogarnięciem tutaj całego tego hmm, roślinkowego systemu. Do czterech chyba, tak? Dobrze pamiętam? Trzy, cztery, o Boże, ja to zrobiłem na sześć nawet. Ale wydaje mi się, że do czterech, więc teraz to zobaczymy. Też by mi się jakoś przydało, nie wiem, jak właśnie pozyskać... Aha, nie można po tym chodzić, zapomniałbym. Jak właśnie można pozyskać... <laughs> Można chodzić, ale trzeba wcisk-, wciśnięty mieć shift, to pamiętam to. <sighs> Jak pozyskać te nasionka? O! Już wiem jak. Trzeba po prostu tak kopać to. Wtedy nasionka same wyskoczą. Jak widać. Tam technika działa. Działa całkiem dobrze. Chyba miałem rację, chyba do czterech. Dalej raczej już nie. Dlatego będziemy powoli, powoli sobie już to tak. O, dobra, niech będzie tutaj, skoro już położyłem tutaj.
Raz, dwa, trzy, cztery. I to by było full. Tu już nawet się zniszczyło samo. Więc to jest dowód na to, że miałem rację. E, od razu sobie... Oj, ale teraz nasionek ładnie wypadło. Fajnie. Od razu sobie zrobimy tego więcej. Będzie to taka typowa, klasyczna farma. Um, trzy, cztery, tutaj już nie za bardzo. Natomiast tak, musimy sobie ogarnąć tutaj przepływ wody. Przepłynęła gdzieś w tym kierunku. Zaraz też skoczę po przynajmniej jeszcze jedno wiadro. Ojej, nie o to chodziło. <laughs> Nie o takie wiadro chodziło. Chodziło mi o wiadro wody, ale z innego źródła. Z takiego czystego źródełka. Gdzieś tutaj powinniśmy takie mieć. No fajnie. Jak zwykle. Nie, creeper! O Jezus! Boże, dlaczego one istnieją? Noczu, dlaczego stworzyłeś creepery? To jest takie złe stworzenie. Od razu sobie to zrobimy w taki sposób. Um, raz, dwa, trzy i cztery. Tutaj nic nie miało nie być. I tutaj znowu raz, um, raz, dwa, trzy i cztery i dotąd. Dalej tego nie będziemy ciągnąć, nie ma sensu. Myślę, że i tak całkiem, całkiem to będzie dłużej. Całkiem fajne, całkiem wydajne. Całkiem wydajna taka forma. Okej. Teraz musimy jeszcze tutaj ogarnąć sobie gdzieś tak naokoło. Hmm, chyba zepsułem. Nie jestem pewny, ale raczej tak. No, zdecydowanie tak. Tutaj popsułem, więc szkło poszło się rąbać, ale dobra. Przeżyję to jakoś. To jest właśnie dziwne tutaj. Hmm, co ja z tym faktem zrobię? Będę miał taką niezarośniętą trawę, ale dobra, to jeszcze później można jakoś poprawić. Jakieś pomysły na to są. Dobra, niech na razie tak będzie. Widzę, że tego piasku no nie za dużo, nie, na, nie wystarczy mi. Bo zrobiłem jedno okrążenie, a już większość szkła poszła się rąbać.
Ech, niestety trzeba będzie tego jeszcze więcej, natomiast moja szklarnia będzie tak mniej więcej wyglądała. Nie uda mi się jej teraz ukończyć i z tego powodu jestem troszkę smutny. No tak, kończyłem tylko małą, małą, malutką ilość. Nagrywam ten odcinek już godzinę, więc chciałbym jednak szybko skończyć. A widzę, że nie da się to tak aż szybko kończyć. Okej, jeszcze w tą stronę zrobimy. Tutaj raczej jakieś półpłytki zrobię. O ile są w Minecrafcie jakieś półpłytki. Chyba są. Zobaczymy zresztą zaraz. Czy w becie były jakieś półpłytki? Tutaj trzeba jeszcze to wszystko ogarnąć tak ładnie. O, nawet jeszcze mam tutaj sadzonkę. Będę chodził w wodzie, tak żeby tego nie zniszczyć. Więc jak na razie jest ok. Położymy jeszcze sadzonki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby sobie już to rosło. Sześć i siedem. Sadzonek. I co jeszcze mogę zrobić? I na pewno jeszcze zrobimy sobie drzwi. Tak więc zobaczymy, czy są pół płytki, pół bloki. E, widać, że jest płytka naciskowa, natomiast samych półbloków to nie ma. Chyba, chyba że z kobla są? Nie, z kobla też nie ma półbloków. Więc wątpię, że, że jakiekolwiek półbloki na tej becie są. Mm, te, wątpię trochę. Chociaż... Nie, chwila, na pewno są. Ja pamiętam, jak grałem na becie, to były półbloki, hej. Na pewno są. <laughs> Tylko jak je się robi, to jeszcze muszę ogarnąć. Mm, na pewno teraz zrobimy sobie drzwi tutaj. Bo tego mi brakuje najbardziej w całym tym Minecrafcie. I być może zaraz jakieś półbloki pójdą. Jak tylko ogarnę tutaj te staczek kamienia, zabierzemy. Przepalimy, jeszcze troszkę może przepalę piasku. No i zobaczymy się za chwilę. Idę już właśnie z dodatkowym szkłem. Kolejny właśnie dzień w Minecrafcie. Jak bardzo miło. Myślę, że zrobimy to sobie na początek tak, a dopiero później będziemy martwić się tym. Chociaż i tak na ukończenie szklarni to jest zdecydowanie za mało.
Nie wiedziałem, ile potrzebuję, naprawdę, przepraszam, że nie udało się tej szklarni ukończyć w tym odcinku, ale na pewno wkrótce będzie już ukończona. Dużo, dużo, dużo szkła jest potrzebne. Natomiast odkryłem w końcu, jak się robi półpłytki. W taki oto piękny sposób robi się półpłytki. A schody robi się też w taki sposób. Więc wszystko fajnie odkryłem w tym oto Minecrafcie. Więc jestem w miarę zadowolony, że można te półpłytki robić właśnie w taki fajny sposób. Z kobla od razu te piękne, fajne półpłytki. Bo jak wiemy, w późniejszych wersjach Minecrafta to zostało bardzo zmienione. A tak to można było sobie z normalnego kobla robić te fajne półpłytki. Tylko pytanko, czy wszystko będzie tutaj działać nam, tak jak... Ojej, ja tu wchodzę niepotrzebnie. Nie miałem tutaj wchodzić. Czy wszystko będzie tak, jak zaplanowałem? Mam nadzieję, że tak, bo wody mamy wszędzie, spoko. Trzeba tylko to zamknąć, żeby tutaj potworki nie wchodziły. Trzeba to oświetlić, żeby potworki się nie spawnowały. Aktualnie nie mam czym oświetlić, w ogóle nie mam pochodni. Ale postaram się też tym zająć, żeby tutaj jednak było światełko w tym oto tunelu. Bo jak będziemy mieli światełko, no to... To się psuje w ogóle? Od takiego wchodzenia? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że jednak nie. Bo w sumie nie ma różnicy. Więc jest okej. Aha, no to teraz to nie wyjdę. Tak bardzo jest okej. Hmm, co w takiej sytuacji mogę poradzić? Mało, mało rzeczy mogę poradzić. Hmm. Na przykład jedną z takich alternatyw jest ogarnięcie um, tutaj, tak? Ale nad tym wszystkim zdecydowanie będę się musiał zastanowić, jak to zrobię. W każdym razie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Myślę, że szklarnia jakaś tam jest. I to są przynajmniej jakieś początki. Może uda się tak, żeby było ładnie widać. Dobra, teraz w miarę dobrze widać tą szklarnię, tak żeby nie było wstydu. <laughs> E, więc dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, pa, cześć.